Witam Was w Warszawie, trochę deszczowo. I powiem Wam, że miałam już nie nakręcać o Ukraińcach filmu, ale wszyscy tam około półtora tysiąca komentarzy pod jednym filmem, około tam, nie wiem, tysiąc komentarzy pod drugim. Rób to dalej, masz jaja, powiedz coś tam jeszcze na ten temat. I powiem Wam, że ja nie będę rozgadywać się do tematów takich, których no nie znam, bo ja czytałam dużo komentarzy i jest mnóstwo komentarzy, naprawdę. Ja dopiero przejrzałam na oczy po tych komentarzach. Ja nakręcając te filmy tylko opowiadałam Wam historie z życia, które tam w ciągu roku mi się zdarzyły, jak jeździłam. I nic takiego tutaj pani jakaś mówi, jak cię ugryzł pies, to znaczy, że e, wrednych ludzi nie gryzą psy. Słuchajcie, to ja Wam teraz powiem, dlaczego mnie ten pies ugryzł. Ja odpisywałam na dwa, dwie osoby, tak mi napisały, tylko wredne osoby gryzą psy, czy coś takiego. Słuchajcie, ja panu podawałam herbatę w czasie, kiedy działo się to, że kiedy ludzie z Ukrainy jeździli pociągami i działo się to naprawdę, to były tłumy, że przejść nie można było, no nie można było z wagonu do wagonu. Żeby w ogóle przejść, nie wiem, dwa wagony dalej, to ja wychodziłam na zewnątrz i szłam obok pociągu i dopiero przechodziłam. Ja widziałam, że ludzie, no, no są, to są też osoby, które stresowały się, dziewczyny jakieś płakały, kobiety płakały z dziećmi samotne. Być może tamci zostali walczyć, ale no tak jak mówiłam, że były osoby wykorzystujące to, tę sytuację, natomiast dużo było osób, naprawdę współczuję tym osobom, ale do czasu, kiedy nie stali się roszczeniowi, to ja bardzo współczuję. No i dochodząc do tej sytuacji o, o tej kawie, gdzie no, podawałam panu kawę w pociągu i pan trzymał psa, no i pan trzymał takiego niedużego psa, ale on miał takie ostre zęby, trzymał na kolanach. Pies, wiadomo, musiał opuścić miejsce zamieszkania. Pies, psy, zwierzęta też się denerwują na przykład na Sylwestra czy coś. I słuchajcie, no i pies był bardzo zestresowany, no bo zwierzęta się stresują, jak na przykład jest Sylwester, tak? No nie mówmy, że nie. I pies był tak zdenerwowany, że pan przykrył tego psa kocem. I ja podawałam panu kawę i tak dalej. I ten pan wziął rękę w moją stronę. Ja tą rękę w stronę pana z kawą A ten pies przewrażliwiony chapnął mnie po prostu. Normalnie mnie chapnął i nie, że ten pies mnie nawet nie widział, nie wiedział, kim jestem, nie, nie czuł ani nic, tylko spod koca nagle mnie chapnął. Ja myślałam, że <laughs> prędzej umrę na zawał niż od ugryzienia i nie wiem, wściekliznę ten pies będzie miał. Po prostu tak się przestraszyłam. Pies się przestraszył, właściciel się przestraszył, o mało tą kawę nie wylaliśmy wszyscy. Także to były takie sytuacje, że yy, mnie psy kochają, bo ja psy też kocham i naprawdę jak ja idę ulicą, to psy zawsze do mnie lecą, psy cieszą się, bo widzą, że, bo to widać od razu po człowieku, że na przykład psa nie lubi, ale ja uwielbiam psy, no może za kotami nie przepadam, ale psy to są naprawdę, też mam pieska i to było takie właśnie w, w sprawie wyjaśnienia. A powiem Wam jeszcze, już o pociągach, to o tych biletach to ja już Wam mówiłam na tamtym filmie. Jak ktoś nie oglądał, to zajrzyjcie na te dwie części tego filmu, gdzie no my musimy płacić za te bilety. Mnie to nie boli, bo ja płacę, tak? Ale przychodzi taki moment, na przykład niektórzy ludzie siedzą w domu i nie mają nawet na ten bilet. Nie mówię tam dwadzieścia złotych, bo to każdy znajdzie, każdy może za te dwadzieścia złotych pojechać. Natomiast jeżeli, nie wiem, no bilet kosztuje już na przykład sto złotych, sto pięćdziesiąt, bo są takie ceny pociągów. I y, tamte osoby nie jeździły za dwadzieścia złotych, tylko no to były takie przejazdy też drogie. I osoba, która, ja się wcale nie dziwię, że wy wypisujecie półtora tysiąca komentarzy, że dość tego, dość tego, dość tego ukrócić to i tu, że jakaś coś tam, że ja o tym mówię, ale y, teraz nie mając tych stu złotych, no w czasie, kiedy wszyscy jeździli za darmo, ja nie miałam racji bytu tam wsiąść i sobie pojechać, bo od razu mandat bym dostała. Nie zazdroszczę, bo to jest taka patowa sytuacja, że wszyscy uciekają i tak dalej. To jest straszna tragedia, nie mówię, że nie. Tylko nam by da, dali mandat, a tutaj jest tak, dlaczego tak trochę jest podzielone, to tylko, ale nie zazdroszczę, bardzo dobrze jeździli i cieszyło mnie to, że ludzie, ja naprawdę teraz mamy trochę przesyt tego, ale w pociągu ile razy ja mi łza poszła, jak ja widziałam te dzieci, tych rodziców, ile razy pasażerowie kupowali, pani rozda batony. No, w pracy byłam w pociągu. Pasażer kupił batony i nawet mnie poprosił, bo mówi, nie będzie rozdawał batonów, ja jako pracownik mogłabym to zrobić, no bo to inaczej wygląda, tak? Niż ktoś z pasażerów miałby rozdawać batony, no to to lepiej wyglądało, jak ja te batony rozdałam. Poza tym też, ja też trochę pomogłam od siebie, nie, niekoniecznie w pociągu, ale ogólnie tak i na ulicy i w ogóle, no też I coś kupiłam i w ogóle mi żal było, mi się płakać chciało po prostu, jak te dzieci patrzą i niektórzy sobie nie mogli pozwolić. Jedna taka pani miała tylko ukraińskie pieniądze i no nie mogła mi zapłacić tymi pieniędzmi, no bo nie wiem, czy miała jeszcze jakieś inne, ale mówi, że nie, że się chciała kawy, herbaty napić. No i y, takich osób w wagonie na przykład to było pięćdziesiąt. Nie mogłam w stanie wszystkim y, no, kupić kawy czy coś tam, jedną, dwie, tak? E, no bo człowiek nie jest jakiś bogaty, że, że miałby tyle pieniędzy, żeby naprawdę trzy miliony ludzi wesprzeć, bo mnie na to nie stać, ale co mogłam, to pomagałam. Sama nie, na przykład nie zjadłam, a komuś tam dam, sama się nie napiłam kawy, a komuś tam dam, bo nie jestem taka. Natomiast to później, później już się zaczęło dużo, na dużą skalę takie trochę wykorzystywanie. I co wam powiem, to nie jest to, ja nie chcę tu najeżdżać, to nie są filmy na jakieś najeżdżanie ani nic. Leciałam samolotem i nic bym nie mówiła, ale dużo w poczekalni było Ukraińców we Wrocławiu. No okej, dobra, darmowe przejazdy pociągiem się skończyły, może są darmowe przeloty, nie wiem tego. No ja kupiłam sobie bilet e, tanio, bo była promocja, ale e, no niestety cały samolot takiej promocji nie miał, to były pojedyncze bilety. No więc e, jestem zdziwiona, że bardzo dużo e, osób z Ukrainy leciało tym samolotem. Praktycznie mogło, mógł to być każdy, ponieważ ja nie słyszałam Polaka, słyszałam samych Ukraińców i poczułam się dosłownie, poczułam się jak w ukraińskim samolocie, bo ja latałam na Ukrainę dużo razy, nawet są filmy, możecie sobie wejść, yy, yy, Embraerem sto dziewięćdziesiąt pięć często latałam yy, do Kijowa, yy, do Odessy, yy, chyba tylko w te miejsca, bo we Lwowie to byłam autobusem. Natomiast e, dużo właśnie Ukraińców było w samolocie i ja bym nic nie mówiła, ale samolot wylądował. Dobra, że oni się tam pchali, przepychali się, dobra, do samolotu. Ja zawsze, dobra, na końcu sobie wejdę, ja przecież mam miejsce, to co ja będę się pchać. Ja zawsze na końcu wszystkich przepuszczam. Samolot wylądował i no, wszyscy się pakują do wyjścia. No, ale ja nie mogę wyjść. Tłumy, tłumy, jakieś przepychanki, takie jakieś, może nie takie jakieś przepychanki, że nie wiadomo co, ale ja wyjść nie mogłam. W ogóle mnie nie chcieli przypuścić siedzenia. Siedziałam tak naprawdę w trzecim rzędzie, bo ja zawsze siedzę w ostatnim, ale dwadzieścia siedem było chyba miejsce w tym samolocie.
I ja miałam wybrane ostatnie miejsce, ale musieli zrównoważyć samolot, bo każdy sobie wybrał na końcu i musieli mnie dać po prostu przesunąć na początek część osób. No i siedziałam w trzecim rzędzie. Słuchajcie, w trzecim rzędzie to można przy samym biznesie, bo tam te firaneczki takie były, więc przesunęli mnie tak praktycznie na biznes z ostatniego miejsca, nie wiem, może po znajomości, ale tego nie wiem. I ja chciałam wyjść z tego samolotu, znaczy z tego tam tych siedzeń i nie, no nie mogłam nawet wyjść, nie przepuścili mnie. Słyszę cały samolot Ukraińców i ja po prostu, lot, to był lot, to nie był ukraińskie linie i nie, to nie było coś takiego, no czy, czy tam Polacy by byli, czy nie, czy kto tam był, ale widzę, że tak, że naprawdę to, co się teraz dzieje, że no ja nie będę latała cały czas samolotem, bo są bilety drogie, ale widzę tutaj, że nie wiadomo, kiedy bym nie wsiadła, to no są pasażerowie z Ukrainy i mają na to pieniądze, bardzo dużo pieniędzy, bo bilety nie są tanie. To są pojedyncze bilety. Kiedy mi się udało, nie wiem, kupić tani bilet, tyle kosztował co bilet na pociąg, można powiedzieć, nawet tańszy, bo jak ja jeszcze w pierwszej klasie bym jechała, to bym przepłaciła pięćdziesiąt złotych, to co samolotem zapłaciłam. Przeraża mnie to, że ludzie, którzy przychodzą tutaj po pomoc, dostają świadczenia, latają sobie samolotem. Warszawa-Wrocław. Dobra, okej, można na urlop polecieć, ale Warszawa-Wrocław to nie jest jakiś urlop, tak? Tutaj się tam przemieszczamy, tak, tak jak pociągiem. Ja się przemieszczam, powiedzmy, tak, służbowo, niesłużbowo, przemieszczam się, bo muszę dojechać szybko i dolecieć. A tutaj y, Ukraińcy Warszawa-Wrocław, y, rozumiem, y, można lecieć, nie wiem, y, no z Ukrainy do Warszawy, czy z Ukrainy do Wrocławia i na odwrót. Ja tak mam wrażenie, że mnie na nic już nie stać w porównaniu y, do tego, co się teraz dzieje. Trochę pada deszcz, więc będę kończyła. Słuchajcie, nikt tutaj nie chce na nikogo mówić. Naprawdę ja mam szacunek do ludzi i nie chciałabym, żeby mnie ta sytuacja spotkała, tylko bardzo, bardzo dużo osób wykorzystuje. I te, nawet na TikToku widziałam taki film, że dziewczyna dwadzieścia parę lat z Ukrainy mówi, że my tu przyjechaliśmy no, przed tym, co się dzieje, a nie do pracy. A takie dziwne to jest wszystko. To jest dworzec stary, wejdźcie sobie na stary film sprzed półtora roku, kiedy nagrywałam Warszawę Główną. Tak więc kończę, trzymajcie się. Jak wpadnie mi jeszcze jakiś temat y, związany z moimi podróżami, z osobami, wiecie, to nagram na pewno. Wszystkiego dobrego, zostawcie łapki, słupki, buziaczki, pa.